Ok, podejście numer 2 512 000. Hej, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, w którym pokażę Wam album, jaki dostałam od Agnieszki. Jest taka grupa na Facebooku, ScrapTube. Raz na jakiś czas istnieje taka inicjatywa jak wymianka. I osoby chętne, zgłaszające się do owych wymianek, podejmują wyzwanie, robiąc dany przedmiot. Obecna wymianka dotyczyła zrobienia albumu, który ma w sobie wodospad. Wymieniłam się z Agnieszką, która w sieci podpisuje się nickiem Czarownica, ma też swoją stronę papierkowo.com. Linki i namiary do Agnieszki zostawię Wam na dole w opisie. A teraz szybciutko pokażę Wam, co dostałam od Agnieszki. Agnieszka przysłała mi album, który mnie niesamowicie zaskoczył. Dlaczego? Nie spodziewałam się, że można obić okładkę materiałem. Nie wpadłam na to, szczerze <laughs> mówiąc. Jedyną taką właściwie ozdobą na okładce frontowej jest karta i drobne cekiny. Agnieszka dodatkowo pochlapała okładkę, ten materiał farbą albo jakimś innym niecnym medium. Nie mam pojęcia, co to jest, ale tak obstawiam, że to jest jednak farba. Na tyle tych ciapek jest troszkę więcej. Oho. Ostrość, dobra. I to jest okładka. Okładka jest mięciutka, wyłożona w środku, nie wiem, czy jakimś obiciem, czy jakimś ociepleniem takim do kocyków jak dla dzieci, nie mam pojęcia. W każdym razie okładka jest z materiału. Środek zaskoczył mnie jeszcze bardziej, gdyż jest czysty. Nie ma nic, jest tylko zrobiona kieszeń z folijką, taką przezroczystą, proszę bardzo. Można sobie coś tutaj włożyć. I jest ten wspomniany wcześniej przeze mnie wodospad, ale jest czysto. I na początku myślę sobie, co ta Aga tutaj wymyśliła, że mi daje taki biały album. A z tego albumu wysypały się dobroci. Aga załączyła do paczki również kartkę, w której informuje mnie, że, już Wam tutaj wyostrzę, że wysyła mi album w wersji gołej, gdyż pomyślała, że dekorowanie sprawi mi frajdę. O, jaka śliczna kartka. Trochę mi głupio, bo ja nie dołączyłam dla Agnieszki żadnej kartki. Wysłałam z drżącym sercem jedynie album. O, super, kartka jest bardzo ładna. O, ostrość, dobra. Kartka jest bardzo ładna, w morskich klimatach. Super. I już Wam pokazuję, co Agnieszka dorzuciła do albumu.
Żebym mogła ten album skończyć. I teraz tak, bo trochę tego jest. Znalazłam w paczce naklejki. Dobra, naklejki. Jeszcze tutaj takie naklejki. Okej. Trochę wycinanek. Już Wam pokazuję ile. I przeróżnych. O. Dobra, teraz pytanie, gdzie mamy ostrość? Gdzie mamy i czy przybywa ta ostrość? Ok. Tak. Tutaj takie coś. Takie coś. Ok. I tutaj zaraz, zaraz, zaraz. O, dobra, chyba złapało. Jeśli coś nie będzie ostre i wyłapię to w trakcie edycji, no to na pewno dorzucę Wam zdjęcia. I teraz tak. Troszkę wycinanek. Już muszę sobie wziąć tło, żebyście mogli to lepiej widzieć. Takie, proszę bardzo, maty. Różne cudowności już. Halo ostrość, halo ostrość. Ok. Różne wycinanki. Proszę bardzo. Różowe. Tu się coś zawinęło, taka ramka. Serducho. Do tego, to z kolei mi się przyda to, bo jest białe są wycinanki. Baza albumu jest zrobiona w białym i różowym kolorze. W takim samym kolorze Agnieszka dorzuciła właśnie wycinanki papierowe. Ok. I teraz hit. Dostałam wycięte łapacze snów. Mój album dla Agnieszki to właściwie jeden chodzący łapacz snów, <laughs> gdyż użyłam kart właśnie z łapaczami snów. I również jest w kolorach, mój album dla Agnieszki w kolorach niebiesko-błękitno-różowych, także strzeliłyśmy sobie <laughs> ten sam gust, jak widać. Tu jest jeszcze taka ramka. Ok. Różnego rodzaju tekturowe i teraz ja muszę zobaczyć, czy to widać. Widać. Napisy, cuda na patyku, o, jakieś okulary. O, jeszcze jedne okulary. No. Chorągiewki. Dorzuciła Aga także Paski z półperełkami w przedziwnych, przeróżnych kolorach. Oho, wszystko w tej samej gamie kolorystycznej. Do wszystkiego tego, co już Wam pokazałam, były trzy kwiatuchy, gnieciuchy. I teraz będę musiała coś chyba wyostrzyć. O! Kwiatuchy, gnieciuchy najprawdopodobniej wykonane przez Agnieszkę samodzielnie. Dobra, do tego były jeszcze takie gigantyczne, jak widać właśnie na mojej dłoni, spinacze. Do tego, jakby było jeszcze mało, to w paczce znalazła się także takie wyciski z foremek i tutaj chyba będę musiała... Okej, dobra, widać. Takie cuda. Takie cuda, proszę bardzo. O, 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 o. I co, i co, i co? I widać, ok. To jest to. W ogóle te wszystkie przydasie służące do ozdoby albumu Agnieszka sprytnie zapakowała w taki organizer filcowy. Wejdzie w kadr, wejdzie. Przyznam się szczerze, że mnie zaskoczyła objętością tej paczki. Wszystko było tutaj tak pięknie ułożone, gdyż ja wysłałam jej tylko album. Ale no myślę, że po prostu Aga nie wiedziała, w jaki uderzę ton, jeśli chodzi o ozdobę tego albumu i dała wszystkiego po trosze. Było tutaj jeszcze jakieś cekiny fruwają w obłędnym, no nie wiem, czy będzie widać, kolorze turkusu. Zaraz Wam to pokażę, tylko się dobiorę do tego. Tu jakieś słodyczowe ciacha. Okej. Dobra. I jeszcze jedno ostatnie rzeczy. Tak Wam chcę pokazać wszystko, co dostałam, a widzę, że już gadam sporo. Jak to ja zresztą. No, chodź cekinie. Tego nie będę wysypywać, bo coś czuję, że zaraz będzie masakra lekka. Zaraz Wam pokażę, jak to... O, proszę bardzo. Taki woreczek z cekinami. I do tego wycinanki tekturowe. Typowo wakacyjne, jak widać. I morze, i piła plażowa.
Tu jest jakiś facet z deską, przypuszczam, taką do pływania. No super. Także tak. Cała ta sterta dobroci przywędrowała do mnie od Agnieszki. Przypuszczam, że jak w końcu siądę i skończę ten album, jeszcze Wam tutaj pokażę bliżej, to wrzucę zdjęcie na swojego Facebooka. Na pewno wrzucę tutaj, widzę filmik, zdjęcia, bo tak z moim <laughs> pokazywaniem do obiektywu to jest raczej średnio. A i tak spróbuję pociąć ten film, żeby nie trwał 5 godzin, <laughs> tylko jak najkrócej. Dobra. Dzięki Aga, nie ma się co martwić, bo <laughs> trochę tajemniczo Ci napisałam, że zaskoczyła mnie przesyłka. Bardzo mi się podoba album. Jestem bardzo zadowolona z wymianki i mam nadzieję, że Wam też się ten album spodobał. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki Aga za paczuchę. Zapraszam wszystkich, żeby odwiedzili Agi stronę i kanał na YouTubie. I do zobaczenia. Na razie. Pa, pa!